Panie, w ciszy tego wschodzącego dnia proszę Cię o pokój, mądrość i siłę. Chcę dzisiaj patrzeć na świat oczami pełnymi miłości. Być cierpliwym, wyrozumiałym, łagodnym i roztropnym. Dostrzegać w Twoich dzieciach to, co Ty sam w nich widzisz i tym samym dostrzegać tylko dobro w każdym z nich. Zamknij moje uszy na wszelką fałsz. Strzeż mojego języka przed wszelką złością, aby mój duch napełniał się tylko błogosławieństwami. Pozwól mi być tak dobrym i radosnym, że wszyscy, którzy zbliżają się do mnie, mogą poczuć Twoją obecność. Oblecz mnie w swoją piękność, Panie, i spraw, abym w ciągu tego dnia mógł Cię ujawnić wszystkim. Pomóż mi pamiętać, że za każdym razem, kiedy wyciągam rękę, by pomagać, działam Twoimi rękami, a kiedy pocieszam, jestem z Twoim sercem. Niech moja obecność będzie znakiem Twojej miłości, a moje życie odzwierciedleniem Twojego miłosierdzia. Naucz mnie być hojnym, służyć Tobie, jak na to zasługujesz, dawać bez miary, walczyć bez obaw o rany, pracować niezmordowanie i nie oczekiwać innej nagrody, jak tylko wiedzieć, że spełniam Twoją wolę. Daj mi siłę do stawienia czoła wyzwaniom, odwagę do chwytania okazji i mądrość, by wybrać właściwą drogę. Niech w każdej przeszkodzie znajdę okazję do wzrostu, a w każdym wyzwaniu szansę na umocnienie mojej wiary w Ciebie. Pozwól, by przez moje słowa i czyny mogłem być latarnią nadziei dla zniechęconych, przyjacielem dla samotnych i źródłem pocieszenia dla strapionych. Niech będę przykładem dobroci i współczucia. Niech zawsze pamiętam, by dziękować za niezliczone błogosławieństwa, którymi mnie obdarzasz. Nawet w chwilach trudności niech rozpoznam Twoją rękę, która mnie prowadzi i chroni na mojej drodze. Pomóż mi zrozumieć, że każda osoba, którą spotykam, jest wysłana przez Ciebie, aby nauczyć mnie czegoś ważnego. Niech umiem słuchać uważnie, mówić z mądrością i działać z miłością. Panie, naucz mnie być pokornym. Pomóż mi przyjmować z radością i wdzięcznością wszystko, co życie mi przynosi, czy to dobre, czy wyzywające, wiedząc, że wszystko jest częścią Twojego planu dla mnie. Niech z każdym wschodem słońca odnawiam moją wiarę i wzmacniam moje zaufanie do Ciebie. Niech mogę odpoczywać w pewności, że jesteś ze mną. Prowadzisz moje kroki i oświetlasz moją drogę. Niech używam moich umiejętności i talentów dla większego dobra, aby pomagać tym, którzy tego potrzebują i aby czcić Twoje imię. Niech rozpoznam, że wszystko, co mam i kim jestem, jest darem Twojej nieskończonej hojności. Pozwól mi dzielić się z innymi miłością i dobrocią, którą złożyłeś w moim sercu. Niech będę Twoim narzędziem pokoju, niosąc harmonię i zrozumienie tam, gdzie panuje niezgoda.
Niech zawsze pamiętam, że prawdziwa radość nie znajduje się w rzeczach materialnych, ale w miłości i relacji, którą dzielę z Tobą i z tymi, którzy są wokół mnie. Naucz mnie być cierpliwym, czekać na właściwy czas dla wszystkich rzeczy. Pomóż mi zrozumieć, że Twoje plany są większe i lepsze niż cokolwiek, co mogę sobie wyobrazić. Błogosław mojej rodzinie, przyjaciołom i wszystkim, którzy krzyżują moją drogę. Niech będę źródłem błogosławieństw w ich życiu, tak jak oni są w moim. Panie, proszę Cię, abyś zawsze prowadził mnie drogą dobra i prawdy, abym mógł żyć życiem, które Ci się podoba i być świadkiem Twojej miłości i dobroci dla wszystkich. Niech uczę się dostrzegać w każdej trudności lekcję, którą powinienem się nauczyć i w każdym problemie szansę na wzrost w mądrości i wewnętrznej sile. Pomóż mi stawiać czoła przeciwnościom z odwagą i optymizmem, zawsze ufając Twojemu kierownictwu. Proszę, aby moje życie było odzwierciedleniem Twojej łaski. Niech przez moje słowa i czyny mogę przynosić światło tam, gdzie panuje ciemność, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz i miłość tam, gdzie panuje nienawiść. Niech będę przykładem wiary i odporności. Pomóż mi doceniać każdą chwilę, w pełni żyć każdym dniem. Niech potrafię cieszyć się małymi radościami i świętować proste cuda, które dzieją się wokół mnie. Niech nigdy nie tracę zachwytu życiem i zdolności do zachwycania się. Niech będę wdzięczny za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze, za lekcje, których mnie uczą i za miłość, którą dzielimy. Pomóż mi być zawsze lojalnym przyjacielem, wyrozumiałym partnerem i troskliwym członkiem społeczności. Proszę Cię o mądrość, aby odróżniać to, co ważne w życiu, aby nie gubić się w błahostkach, ani nie dać zwieść przemijającym rzeczom. Niech skupiam się na tym, co naprawdę ważne: miłości, dobroci, prawdzie i sprawiedliwości. Niech w czasach niepewności znajdę spokój i siłę w mojej wierze. Niech będę filarem wsparcia dla tych, którzy są wokół mnie, oferując słowa pocieszenia i czyny opieki. Panie, naucz mnie wybaczać z serca, puszczać urazy i żale. Pomóż mi budować mosty zrozumienia i pojednania, aby żyć w harmonii ze wszystkimi. Inspiruj mnie, by żyć każdym dniem z celem i intencją, dążąc do tego, aby robić różnicę na świecie na swój sposób. Niech nigdy nie zapomnę, że każdy akt dobroci, choćby najmniejszy, jest ziarnem miłości, które zasiewam na świecie. Błogosław mnie zdolnością prawdziwego słuchania, otwarcia serca, aby rozumieć bóle i nadzieje innych. Niech będę kanałem Twojego współczucia i empatii dla wszystkich, których spotykam. Niech patrzę w przyszłość z ufnością, wiedząc, że z Twoją pomocą mogę przezwyciężyć każde wyzwanie i osiągnąć moje marzenia.
Niech moja wiara w Ciebie będzie solidną podstawą, na której buduję moje życie. Panie, niech zawsze pamiętam, aby dziękować Ci nie tylko za zwycięstwa i osiągnięcia, ale także za trudne chwile, bo wiem, że i w nich pracujesz dla mojego dobra. Błogosław mnie wizją, by widzieć poza oczywiste, rozpoznawać ukryte błogosławieństwa i cenne lekcje w każdym doświadczeniu. Niech potrafię doceniać piękno życia we wszystkich jego formach. Udziel mi łaski kończenia każdego dnia z wdzięcznym sercem, wiedząc, że zrobiłem co w mojej mocy. Żyłem zgodnie z Twoimi naukami i zostawiłem za sobą ślad dobroci i światła.